No dzień dobry.
Dzień dobry.
I witam dzisiaj panią Marysię. Słuchajcie, pani Marysia nas tu zaprosiła. Ma takie śliczne marzenia, jak mi tu opowiadała, co ona chce zrobić. I zrobiła taki tutaj warzywniak, podwyższone grządki. Ale nie tylko będą warzywka w tych grządkach, ale będą jeszcze tutaj płasko. Będzie robiła z tego pracę dyplomową, bo jest studentką, tak?
Tak, zgadza się.
Czego?
Ogrodnictwa, trzeci rok w Poznaniu.
Trzeci rok w Poznaniu. No byłem też, ale szybko zrezygnowałem. Może pani Marysia dokończy. No dobrze, no dobrze. I pani Marysiu, co?
Tak.
Już sieje pani, już pani zaczyna.
Tak, zaczęłam od wysiewu groszków pachnących, cukrowych.
Groszków.
Wysiałam też bób, ale przez to, że cały czas jest zimno, to po 2 tygodniach jeszcze nie ma tych wschodów. Mimo tego, że jak w domu wysiewałam, to wschodziły już po paru dniach.
No tak. Ale widzicie, już przyłapałem panią. To jest właśnie kobieta. No stale zimno. No przedwczoraj było gorąco, pani Marysiu. Przedwczoraj było gorąco i dlatego pewnie pani wysiała, że już czas, że tak ciepło i zmobilizowało to panią do wysiewów.
No tak, to prawda.
No ale tak, będzie w każdym korytku, będą jakieś warzywka, tak?
Tak, i nie chcę też dzielić korytka na żadną konkretną roślinę, ponieważ uważam, że rośliny lepiej rosną, jak są wymieszane.
Mhm.
Ponieważ tak zwana monokultura sprzyja bardziej szkodnikom, chorobom, a jak na przykład marchewka rośnie obok kapusty, chociaż teraz nie chcę wymyślać, bo aż tak nie pamiętam tych zasad.
No wychodzi pani z tego założenia, że szkodnikom i chorobom nie będzie się chciało szukać roślinek.
Tak, dokładnie.
Dobrze. I bardzo dobre podejście, bo lasy mamy takie w monokulturze i co się zmienia i mamy co jakiś czas wysyp takich tam szkodników, że trzeba samolotami pryskać, a tu byśmy woleli uniknąć. Będzie to uprawa naturalna.
Tak, uprawa naturalna, czyli na przykład truskawka obok cebuli.
Pani Marysiu, a czy my będziemy mogli tak zaglądać co jakiś czas i zobaczyć, jak to wszystko się wschodzi się i rośnie?
No oczywiście, zapraszam, zapraszam.
Tak. Bo ja się przyznaję szczerze, ustawię sobie takie dwie małe grządki i podwyższone u siebie na wsi, a reszta będzie na gruncie.
Mhm.
Ja będę pokazywał takie warzywka już takie duże, jakieś tam, jak tam rosną na dużych hektarach, a do pani byśmy przyjechali i nagrywali takie uprawy, tak? Bo pani na tym zależy na pewno, żeby zachęcić ludzi do tego uprawiania tych warzywek, tak?
Tak, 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 tak.
W sposób taki ekologiczny, taki naturalny.
Jak najbardziej.
O, i byśmy pokazali, jak to rośnie w tych ładnych grządkach. I co tam pani włożyła do tych grządek pod te warzywka?
Oczywiście.
Ziemia.
Na pewno na sam dół wyłożyłam kratkę na krety, siatkę przeciw kretom.
O, bardzo ważne.
Mam nadzieję, że zadziała.
Mhm.
Następnie wysypaliśmy czarnoziem, ziemię od lokalnego ogrodnika i mam zamiar przed kolejnymi wysiewami wymieszać ją z kompostem.
Czyli to nawożenie pani na wierzch to będzie kompost.
Tak, to będzie kompost.
No i myślę, że to będzie bardzo dobre, bo nie ma lepszego nawozu niż kompost, a jeszcze obornik. A czy przewiduje pani jakiś obornik na wiosnę, czy na koniec lata?
Obornik. Wydaje mi się, że obornik akurat tutaj dam jesienią, ponieważ teraz już jest troszeczkę za późno.
Jesienią.
Czy nie?
No już panią Marysię lubię. No zobaczcie, młodziutkie to. I już wie, że obornik to trzeba dawać jesienią, tak?
Tak.
Że ten obornik musi mieć czas, żeby się wchłonął, tak?
Musi mieć czas, żeby się przerobił.
Tu, jak dana jest ta świeża ziemia, muszę panią zapewnić, że w pierwszym roku, nawet w drugim, jak ta ziemia jest jeszcze luźniutka, pulchniutka, świeżo nałożona, wszystko urośnie nawet bez obornika. Jak do tego przyjdzie kompost, to będzie super, nie?
Też mam taką nadzieję. Tak.
Ważne, żeby tam pani pokazała, jak to rośnie. A tutaj co mamy już? Już coś mamy.
No, tutaj jest wysadzony bób z rozsady, którą założyłam w domu, w mieszkaniu.
I kiedy to pani wysiała? Chyba przed świętami już.
<laughs> Nie, wysiałam to około 6 tygodni temu. No i przyznam się, że troszeczkę ten bób za bardzo jest wybujały. On za szybko urósł, nie miał wystarczającej ilości światła, więc szukał tego światła, dlatego jest taki wysoki, ale
No to tak jak nasze selery, tak? Pani Michalina, tak jak nasze selery na parapecie.
tak.
No cóż, nie, za wcześnie nie wysiewamy i musimy się zawsze liczyć z tym, żeby to było gdzie przechować, nie?
Tak, czyli za wcześnie nie można wysiewać. Nie.
Tak, żeby to miało dostęp do światła, żeby to nie zostało za telewizorem, no bo będzie długo.
Tak, tak, zdecydowanie. Mhm.
Ale tutaj i tak pani się udało ładne. No i co, przymrozek był, tak?
No był przymrozek i leciutko te nasze boby opadły.
Ale opadły, ale no słuchaj pani, już tu tak z minuty na minutę widzę, że coś jest lepiej, no lepiej, lepiej, lepiej.
Tak, tak, tak.
One z tego zawału wychodzą. Ja myślę, że najgorsze sadzonki będzie można przyciąć, żeby rozkrzewiły się od dołu, bo tam ładnie wszystko wypuszcza.
Tak zrobimy.
Także będzie. Jak się uda i nie powtórzy się mróz, to będzie pani miała pierwszy bób w Polsce.
<gasps> No, liczę na to.
No i jest fajnie, jest fajnie. Jeszcze pani coś opowie bliżej o tej grządce na przykład tutaj. Jakie są plany?
W tej grządce akurat jest szpinak, rzodkiewka, a przy każdej pergoli są wysiane groszki. Jak zbiorę już tą rzodkiewkę i szpinak i na przykład będzie maj, to mam zamiar wysiać tutaj fasolkę szparagową, fasolę pnącą w różnych kolorach na pergoli, przy innych pergolach nasturcję pnącą, żeby też wymieszać warzywa z kwiatami jadalnymi, które przywabią owady. Te owady będą tutaj sobie fruwały, zapylały. Chcę stworzyć taki ekosystem przyjazny środowisku i przyjazny też nam, mi, żeby nam tutaj przyjemnie było przebywać, pracować w tym ogródku.
Czyli tak, mamy funkcję podjadania, tak?
Tak.
Mamy funkcję zapachu, mamy funkcję pszczółek, mamy funkcję, że to jest ekologiczne, I jeszcze ta najważniejsza funkcja, jedna pani na Facebooku napisała, że a może by tak warzywniaki zrobić, żeby jeszcze były ładne.
Mhm. No właśnie.
I ja myślę, że to nie, już jest ładne.
Tak, żeby cieszyło oko.
A jak jeszcze to coś tam pójdzie, co tam będzie, groszek, tak?
Groszek, fasola, nasturcja.
Fasolka i będzie pięknie kwitło, no to już będzie pięknie, smacznie i zdrowo.
Mhm. I zdrowo.
I zdrowo.
Tak. A i jeszcze jedna funkcja, naukowa, ponieważ na samym początku będą wysadzone pomidory do tej mojej właśnie pracy dyplomowej, pracy inżynierskiej.
Ile tu będzie tych odmian?
Odmian będzie 7. Z każdej odmiany po 8 roślin, z czego połowa w gruncie, a połowa w szklarni.
Dobrze, a taką esencję tego badania dostaniemy?
<laughs> Oczywiście, <laughs> jak najbardziej.
Dostaniemy. Bo wszyscy się pytają, jakie pomidorki posadzić, nie?
Tak.
Tak, a w przyszłym roku może kapustki jakieś albo kalafiorki.
Wymieszamy wszystko.
I też tam obadamy, które najlepsze.
Oczywiście, możemy pisać pełno prac inżynierskich.
No lubię tą panią, no lubię tą panią. To co, pani Marysiu, przejdziemy może do szklarenki, bo słuchajcie, na tym się nie kończy.
Tak.
Ja postawiłem namiocik taki foliowy, taki dzielniutki, a pani Marysia ma jeszcze szklarenkę. I nam opowie w szklarence, co sobie jeszcze planuje w tej szklarence i co można tam zrobić.
Dobrze. Tak, i wysiejemy tam okrę.
O, no właśnie. Podziękowania dla pani. Pani Małgorzaty przysłała nam okrę. Dla nas zupełnie coś egzotycznego. Tak musieliśmy patrzeć w książki, nie? Żeby dowiedzieć się, co to jest, ale próbujemy.
Tak, co to jest?
Próbujemy, słuchajcie, pomidory też do nas niedawno przyjechały ze 300 lat temu, nie?
Mhm.
I przyjęły się i są bardzo smaczne. Także idziemy siać okrę.
Jak najbardziej. Idziemy.
No, jesteśmy już teraz w pięknej szklarence. Słuchajcie, wieczniki, konstrukcja aluminiowa, szyby duże, widno. To już widzę na półkach, może Michalina jeszcze nie pokazuj, bo jeszcze jest artystyczny nieład, ale już rosną pierwsze roślinki, widać ogrodnika, eksperymentatora. No i co mamy? Okrę, tak? Takie piękne nasionka. Tak?
Bardzo dużo tej okry mamy.
A ja się jeszcze dowiedziałem przed chwilą, że pani Marysia jeszcze ma pseudonim. Jaki?
Flora.
Flora z Pola, słyszałem, tak?
<laughs> Flora z pola.
I prowadzi coś takiego jak my, takiego swojego bloga, tak?
Tak, dopiero zaczęłam, także, ale zapraszam serdecznie. Jeszcze macie czas na wysiew pomidorów. Także mój pierwszy filmik jest właśnie o wysiewie pomidorów. Jak macie ochotę, to zapraszam, możecie sobie Jak się nazywa zobaczyć.
A
Kanał? Flora z Pola.
Flora z Pola. I teraz pokazywałem, ja też wam już, czy mówiłem, nie, pokazywałem, jak wysiać pomidorki już pod folię i do gruntu, czyli pod folię siejemy 1 marca, do gruntu 15 marca, a teraz pokażemy okrę. Coś podobnego jak u nas ogórki.
Tak.
Zgodzi się pani ze mną?
Tak, ale z innej rodziny.
Z innej rodziny, ale coś podobnego, tak?
Coś podobnego.
Czyli żebyśmy to mogli wysadzić w tej szklarence, możemy posiać już na początku kwietnia.
Tak.
Tak? Pani sieje czy ja?
Ja sieję.
Dobrze, pani sieje.
Tak, może ma dziewczyna rękę. I co? Nie znamy nasionek.
Wysiejemy po...
Patrzcie, one są takie duże. I zasada tak jak przy cebulkach. Jak nie wiemy, jak to siać, nie mamy na to i literatury, 3 grubości nasionka pod ziemię. I na pewno da sobie radę, powschodzi. Tyle ziemi uniesie. I co?
Wysiejemy może po 4 do jednej doniczki?
O, ja bym zrobił po 3.
Po 3? Dobrze, żeby się nie ciaśniły.
Po 3. Mhm. Tak, dobrze.
I okra lubi bardzo wysokie temperatury, dlatego do wschodów potrzebuje ponad 20 stopni Celsjusza.
Masakra.
I też musimy zwracać uwagę na to, żeby nie miała za mokro podczas wschodów, bo wtedy może dojść do zgnilizny i nasze siewki mogą niestety tego nie przetrwać.
Mhm. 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 No i siejemy.
Siejemy. Okra też jest...
I słuchajcie, jak będziecie chcieli to zrobić do gruntu, to zrobić to po 15 kwietnia, żeby nie wybujało tak jak te boby. Tak?
Tak.
Żeby akurat taką małą sobie rozsadkę wysadzić prosto do ziemi po 20 maja, jak myślę, bo do 20 maja to jeszcze lubi przymrozić. A jak to lubi tak bardzo ciepło, o, tak ładnie ukryje, tak, ukryje, tak.
<laughs> Tak, i okra też może być uprawiana jako roślina ozdobna, ponieważ ma bardzo ładne kwiaty, podobne do kwiatów malwy.
Mhm. No jeszcze coś takiego.
Tak, a w naszym klimacie dorasta do tak około 60 centymetrów.
I tych kwiatów jest dużo?
Dużo.
Dużo jest.
Tak, dużo i kwitnie systematycznie, czyli można zbierać owoce, kiedy są jeszcze kwiaty.
No słuchajcie. A kwiaty też można jeść?
Można.
Można jeść. To znam taką panią, co u mnie była na działce, to ona by na pewno jeszcze jadła kwiatki.
Liście można jeść.
Tak, no to słuchajcie, to będzie dwie funkcje, tak? Mamy warzywo i mamy jeszcze ozdobę, no 60 cm, jak ma dużo kwiatów.
Tak.
No i u mnie córka w zeszłym roku się śmiała, że posiają sobie ozdobne ogórki.
<laughs>
No bo miesiąc kwitły, całe żółte były, ale owoców żadnego. I mówię, posiałeś sobie ozdobne.
No to nie, to miejmy nadzieję, że nasza okra będzie miała owoce.
No i dobrze, pani Floro z Pola teraz. Pani Flora z Pola, jak widać, jest bardzo młodziutka. Może nie musi sobie opisywać, ale ja bym to jeszcze zaraz opisał, albo tu coś wstawił, że to jest to i tamto, bo ja to zapomnę od razu.
Opiszemy. Tak.
Tak, zostawię pani kilka tych nasionek, a resztę sobie wezmę i posieję na ranczo.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Nie? No i będziemy się ścigać. Dobrze. Dobrze, to zostawiamy. I teraz co? Co tu będzie w tej szklarence?
W szklarence będą pomidory. Mam zamiar posadzić tutaj 60 roślin.
Też powiem. Żadnego ogórka?
Nie. Ogórki tylko w warzywniaku i przypuszczam, że pnące. Ale jeszcze na ogórki nie mam pomysłu. Zobaczymy.
Mhm.
Mam czas do maja, całe szczęście.
Czyli w tym roku ze względu na tę pracę pomidory.
Pomidory.
Pomidory, tak. I w tej szklarni zmieści się 60 roślin. Taką mam nadzieję.
Ale tu będą tylko szklarniowe? Pod uprawy tylko szklarniowe.
Tak.
Tam będą gruntowe, tak?
Chociaż właśnie nie, ponieważ tę samą odmianę próbuję w szklarni i w gruncie.
Mhm.
Dlatego zobaczymy, jaka jest różnica w plonowaniu tej samej odmiany.
Aha. W gruncie i szklarni.
Tak, w gruncie i w szklarni.
No to już praca będzie zupełnie wyczerpująca. Wszystkie możliwości rośliny.
<laughs> Dam radę. I będą tu pomidory czarne, czerwone.
No dobrze. A samokończące też będą?
Też będą.
Też będą.
Karłowe, koktajlowe też.
Będą, będą. No bo te właśnie odmiany mnie najbardziej interesują, bo one nadają się najbardziej do gruntu, nie? Te wszystkie, które musimy palikować, to jednak lepiej jak one są w szklarence, prawda? Bo je łatwiej utrzymać.
Tak, zdecydowanie. Mhm.
No to co? Zostało nam życzyć powodzenia, Pani Marysiu.
I do zobaczenia.
No i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Kiedy przyjedziemy? Za 2 tygodnie, nie?
<laughs> Jak już coś będzie.
Za 2 tygodnie. Dobrze, dobrze.
<laughs> Zapraszam serdecznie.
To do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękujemy, to wszystko.